Cześć, jestem Kiwi i witam Was w odcinku, w którym to będziemy przeglądać custom content. Tym razem na nasz przegląd będzie autorka Stefani. Także co, już tutaj widzicie, że mam tutaj odpalony CAS. Także co, my przechodzimy do kasa i Wam pokażę, co nasza droga Stefani, tak podejrzewam, że to jest ona, no bo w sumie Stefani, nam przygotowała za fryzury oraz ubrania. Tak jak widzicie, nie mamy w ogóle standardowe tło do kasa, ponieważ gdyż przerzuciłam na inny folder, do innego w ogóle dysku, moje wszystkie moty, przez co nie będziemy się mylić, jeśli chodzi o fryzury autorstwa Stefani. Także co, tutaj weźmiemy panią, zdejmiemy włosy. Nie mam dosłownie nic. Także co, możemy sobie przejrzeć włosy. Mogę ci jakieś... Dobrze, niech będzie takie. Bardzo ładne włosy, bardzo mi się one podobają. Tutaj mamy dłuższy z innym przedziałkiem. Tutaj byśmy mogli dać blond, albo w sumie taki siwy. Poproszę taki fajny siwy kolor, ponieważ gdyż większość z nas ma siwy, tak, siwy, mysi kolor. O matko, sama jestem jak ta siwa kobieta. Także dobra, mamy mysi kolor i będziemy przyglądać dalej. Bardzo śliczne. Z tym mi się kojarzy trochę fryzura ze spa? Nie chcę się pomylić. Tutaj mamy fajne, faliste włosy, bardzo mi się one podobają. Tutaj takie proste, świecące się. Tutaj mamy koczka. Pokaż, jaka długość. Ło! Dosyć długie. Tutaj mamy kawałek cięcia, ale z drugiej strony to dobrze, bo jakbyśmy mieli grubszą simkę, to mogłoby się to wtopić. To jest bardzo śliczne. O, tutaj widzę taki mały błąd. Ja na przykład tego bardzo nie cierpię, że aż tak mocno odstaje od Sima, także, ale w sumie jakby to przymknąć oko. Tutaj ma takie fajne, króciutkie włosy, o matko, na popa. Piękne. Tutaj następny mamy takiego typowego koczka, ulisane włosy. Tutaj kawałek jakby kosmyków wyciągniętych. Tutaj mamy więcej kosmyków, już nie jest aż taka ulisana. Tutaj mamy też takie ciutkie, o, wycieniowane włosy, tak. To są na pewno wycieniowane włosy z przedziałkiem. Tutaj mamy ciutkę dłuższe i w ogóle inaczej niż to. Tutaj mamy fajne, faliste, naprawdę to są bardzo, bardzo ładne te fryzury. O, tutaj mamy takie ten, tutaj mamy tu długiego koczka, tutaj mamy na popa, tylko że z równym przedziałkiem. Tutaj mieliśmy z Nierównym przedziałkiem, w ogóle tak za ucho nałożone. Gdzie my tutaj byliśmy? Tutaj byliśmy. O, tutaj dosyć jak nietypowo. O, i widzicie, tutaj aż tak tego nie widać, więc to się bardzo cieszę. A to nie jest ta sama? Nie, to jest inna, widzicie? Zupełnie inny styl, koczka. Tutaj mi się to kojarzy z. Zaraz wam powiem, z jakim tym, z jaką fryzurą mi się kojarzy. Niech my tylko... Troszeczkę z tą fryzurą mi się kojarzy. I nawet nie wiadomo, czy nie jest taka sama, tylko po prostu odgarnięte włosy do tyłu. Ale okej, sobie przeglądamy dalej. Tutaj taki, wiecie, koczek. Co ja tu widzę? Uszka można złapać. Nieładnie, nieładnie. O, bardzo ładna fryzura. Tutaj mamy takiego typowego kocka. I tutaj mamy mega kolorowe włosy. Ale z tego wrażenia nie umiem katać. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj proszę, proszę. O, dziękuję. Tutaj mamy to samo, tylko że z dłuższą grzywką. Tą fryzurę już miałam, więc na pewno mi się ona spodobała, ponieważ ją nigdy nie usunęłam. Tutaj mamy <gasps> taką typową weselną tą fryzurę, o matko. O, tutaj mamy właśnie to wyspiarskie koszycia. Tak. Tak, wyspiarskie koszycia, tutaj jakby związane te włosy. I tutaj mamy bez ombre. Tutaj mamy dosyć taką nietypową fryzurę, ponieważ tutaj ten przód jest ucięty, a z tyłu mamy dłuższe włosy, a tutaj nie mamy tego uciętego. Dosyć, dosyć ładnie. Że tak, przejrzeliśmy tutaj wszystkie jej fryzury, bo tutaj nic, a nic więcej nie mamy. I dobra, możemy przejść na ciuchy, ponieważ Stefani również robi ciuchy. Poproszę wartość zmodyfikowaną. Mam taką klasyczny t-shirt. Tutaj mamy ładną kurteczkę, bardzo mi się ona podoba. Na pewno ją nie usunę. Tutaj mamy koszulę. Tutaj mamy golfik. To jest za blisko mi się wydaje tutaj ten.
Kołnierz. O, tak, szukałam słowa kołnierz. Ale to nic, jako tako można na to przymknąć oko. Tutaj mamy taką fajną falpankę. Dlaczego ty masz taki brzuszek ciążowy? Proszę, ja ciebie troszeczkę odchudzimy. Tutaj mamy z ramionami odsłoniętymi te same kolory. Tutaj poproszę z plecami odkrytymi. Tutaj już mniej odkrytymi i dłuższa ta bluzka jest na pewno. I też ma wszelkie wzory. Tutaj mamy typową bluzę. Tutaj mamy taką bluzeczkę z takimi rękawkami. Tutaj mamy dosyć taki sweterek również z odkrytymi rękawkami. Tutaj mamy zwykły sweterek. Tutaj mamy falpankę z długimi rękawami. Tutaj mamy falpankę z krótkimi. Tutaj mamy z kumką, tak podejrzewam, że to jest kuma. Tutaj mamy krótszą kumę. Tutaj mamy t-shirt. O, tutaj właśnie o taki kolor mi chodziło, że tutaj widać, to jest taki wyciągnięte to. A czym to się różni? Aha, tutaj tymi bioderkami się różni, widzicie? To jest bardziej jakby przystosowana do ciała, a to jest bardziej jakby taki typowy sweterek. Dziękuję. Teraz sobie poprosimy tutaj spodnie. Możemy sobie ładne kolorki, naprawdę wow. I to nie jest takie wow, że zaraz to wywalę, tylko naprawdę to jest wow, wow. I raczej to będę używała w swoich Simsach. Ładne, ładne. A czy mamy coś na całe ciało? Mamy! Wow! Ale to świetne! A to... <gasps> Jaka ładna sukienka. A jakby na przykład zrobić tutaj niebieską sukienkę. Z jednej strony tutaj by można było zrobić to jako sukienkę do spania, ale uznajmy, że nie. I tutaj weźmiemy na przykład białe rajtusy i obcasy białe. Albo poszukamy tutaj niebieskich, jakichś ładnych. O, albo takie coś. Od razu lepiej, taka inna simeczka. Okej, to zdejmujemy. Tutaj mamy ładną sukienkę. Bardzo mi się ona podoba, czarna. Czerwona też nie jest zła, złota, no dosyć tutaj się zlewa z tym. O, tutaj bym raczej uznała to za sukienkę piżamową.
Więc może większość moich simek będzie miała tą sukienkę jako piżamę. I tutaj, jeśli mamy długą suknię, czy mogę to wyłączyć, to tutaj mamy z takim uciętym rękawem. Wow. Niby standardowe kolory, ale naprawdę można stworzyć ze standardowych kolorów naprawdę coś świetnego. Ale okej, teraz przechodzimy do pana. Tutaj proszę mi to wszystko usunąć. Tutaj zaraz też. Ponieważ Stefani również stworzyła dwie fryzury męskie. Taką i taką, dosyć niepasującą na chwilę obecną do naszego sima. Ale jakby na przykład tak na szybko tutaj stworzyć pana, o, takiego młodego, to nawet całkiem, całkiem ta fryzura. Albo powiedzmy, nie wiem, okres buntowniczy, dłuższa fryzura, falowane i na niebiesko farbnąć. O, to jest pomysł. Ale raczej tej fryzury możliwe, że nie będę używać. Możliwe. Bo to tutaj naprawdę zależy od rysów twarzy. Także tutaj mamy piękną bluzę. Bardzo mi się ona podoba. Tutaj sweter, taki długi, ciepły widać. Koszuleczka. Tutaj mamy taką koszulę z fałką i podkoszulkiem. A tutaj mamy standardowo, ja to nazywam strojem dla kujona, ale również inne osoby mogą ubrać niż kujoni. Bo mamy tutaj koszulę z takim sweterkiem. No i mamy dwie pary spodni. Tutaj troszeczkę taką szerszą. A tutaj również mamy szerszą, ale z rozciętymi kolanami. A czy na... Nie, nic nie mamy na codzienny strój. Ale również pobrałam dla toddlersów. Mogę... Nie potrzebowałam. No, patrzcie, dobra. Również pobrałam fryzury. Są chyba takie same, nie, oprócz tej, bo to jest taka sama co u dorosłych. Tutaj mamy to troszeczkę inną, troszeczkę tak byle jak obciętą, ale z drugiej strony nie każde dziecko lubi obcinać, także no ja się nie dziwię, dlaczego jest taka, a nie inna. Czy mamy jakieś stroje? Nie. Stefani nie zrobiła żadnych stroi dla małych dzieci. Tutaj proszę ciebie wyłącz. Ale powinniśmy mieć coś dla dziewczynek, tak. Tutaj coś taka ulisana ta fryzura jest, co raczej wątpliwa sprawa, jeśli chodzi o małe dzieci. Tutaj mamy tą samą fryzurę, co u dorosłej simki. No i tutaj również mamy taką spiętą, chyba też należała do dorosłej simki. Czy dla dzieci coś mamy? Jak nie lubię tego, jak wchodzę w tryb. Tak, mamy o wiele więcej, ponieważ mamy tą samą fryzurę. Tutaj mamy tą samą fryzurę, co było dla dorosłej osoby. Tutaj toddlersy miały, również toddlersy. Tutaj już mamy spiętą fryzurę. Tutaj mamy taką dłuższą fryzurę, a tutaj mamy tą krótszą fryzurę. Widzicie, to jest niby taka sama, ale już inna długość włosów, bo powiedzmy tutaj spięła wszystko, a tutaj chce rozpuścić. Też takie może być. Tutaj nic nie mamy. Czy dla chłopca mamy jakieś fryzury? Tylko dwie. Niestety, przykro mi, mamy tylko dwie fryzury. I tutaj nic nie ma. Także co, to chyba raczej byłoby na tyle. Dosyć taki szybki odcineczek. Mam nadzieję, że mogliście mnie zrozumieć. Ale tutaj jest, jak widzicie, więcej fryzur dla kobiet niżeli dla facetów, ale to jest chyba wszędzie normalne, ponieważ tutaj poproszę jakąś taką, może być, ponieważ w sumie kobiety zazwyczaj mogą dłuższe i różnorakie, że tak powiem różnorakie. No, faceci też mogą dłuższe, ale przecież sobie nie sepną na przykład tak koczka, bo to dosyć będzie głupio wyglądać. Tak uważam, takie jest moje zdanie. Ale na pewno bardzo się cieszę, że znalazłam Stefani i link do niej będziecie mieli w opisie filmu, jak i jeszcze w komentarzach. W komentarzu. Także co? Ja Wam ślicznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się, jak znajdę jeszcze jakąś osobę, żeby ją całkowicie przejrzeć, żeby pobrać jej wszystkie rzeczy, bo chyba tutaj nie mam 3 do 4 rzeczy, jakie ona miała.
Ale to jest chyba był jakiś błąd Sims, błąd strony czy coś. Tutaj nawet możecie zobaczyć w tych miniaturkach. Jest napisane Stefani, nie w każdym, ale w większości. Także nie będzie problem, żeby znaleźć spośród różnych custom contentów jej dzieła. Także co? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wpadajcie na Instagrama oraz na Discorda. Linki macie w opisie filmu. Trzymajcie się, cześć!